To miała być spokojna rozmowa. Miała być wymiana argumentów, kilka sloganów i szybki koniec. Ale Bosak wszedł w to jak walec. Jedno zdanie, potem drugie. I nagle cała misternie budowana narracja Lubnauer zaczęła się sypać na oczach widzów. Bez krzyku, bez nerwów, na zimno, punkt po punkcie. W pewnym momencie w studiu zapadła cisza, taka niezręczna, ciężka, bo kiedy argumenty zderzają się z faktami, a riposta trafia idealnie w punkt, nie ma już gdzie uciec. Pytanie tylko jedno, czy Bosak po prostu obnażył absurd, czy poszedł o krok za daleko? Zobaczcie sami.
Mówili państwo, że status osoby najbliższej, czyli ułatwienia w życiu dla osób, które ze względu na różną sytuację życiową żyją razem, nie tylko osoby jednej płci, to jest coś, o czym moglibyście rozmawiać. Pan o tym projekcie mógłby rozmawiać?
Ja nigdy takich słów nie wypowiadałem, nie, nie bardzo wiem, do kogo pan nawiązuje. My uważamy, że
Na przykład do Sławomira Mentzena, do przedstawicieli tak zwanej wolnościowej części Konfederacji, tam się pojawiały takie pomysły.
nie wydaje mi się, żeby jakiekolwiek wiążące deklaracje w tej sprawie były składane. Nasze stanowisko jest dość jasne, to znaczy jesteśmy przeciwni realizacji agendy tych organizacji L G B T i widać po tych wigibasach, które tu uprawiali przedmówcy, że chodzi o to, żeby stworzyć możliwość rejestrowanych prawnie homoseksualnych konkubinatów. Jednocześnie nie powiedzieć tego wprost, ale już niektórzy ministrowie jak Kotula czy oczywiście środowiska L G B T mówią to wprost. No i my jesteśmy temu przeciwni. Uważamy, że w prawie rodzinnym są zupełnie inne problemy do rozwiązania, w szczególności pilny, palący i założony przez obecnego ministra Żurka, ministra sprawiedliwości problem alienacji rodzicielskiej i braku wykonywalności wyroków sądu w zakresie widywania się z własnymi dziećmi, wnukami, a także rażące, sprzeczne z prawami człowieka.
Dobrze, ale to wie pan, to jest trochę inna historia, przyzna pan, prawda?
Proszę pozwolić, to nie jest inna historia, to jest właśnie to, czym politycy się realnie powinni zajmować, a, a czym się zajmują. Ta ustawa wiadomo, że będzie zawetowana, to zostało powiedziane w zasadzie wprost przez ministra Szefernakera. E, więc poświęciliśmy ostatnie dziesięć minut programu czemuś, co w ogóle nie wejdzie w życie, a w tym samym czasie łamane są prawa człowieka w Polsce poprzez nierozstrzyganie przez sądy w rozsądnym czasie kwestii opieki nad dziećmi, przebywanie niemowląt w szpitalach zamiast przekazania ich do rodzin, dzieci, które są przez pielęgniarki uczone mówić czy chodzić, dlatego że nie można ich w sposób zgodny z prawem przekazać do opieki nowym rodzinom, bo sądy nie wyznaczają terminów i nie przeprowadzają rozpraw. To jest rażące naruszenie praw człowieka i to jest problem, którym tak zwany demokratyczny rząd powinien się zająć w drugim dniu swojego urzędowania, bo to woła o pomstę do nieba, co się w tej kwestii dzieje.
Czy pana zdaniem zajmowanie się taką ustawą, o której mówimy, jest strata, strata czasu, tak?
Następna sprawa, czyli alienacji rodzicielskiej, w szczególności dyskryminacji ojców.
Nie ma czegoś takiego jak alienacja rodzicielska.
Zwracam uwagę, że w ten artykuł,
To jest nieprawda.
Stworzone na sposób.
w ten artykuł, proszę, nie
To jest akurat ideologiczne podejście do pewnych rzeczy.
Chwileczkę, Krzysztof, Krzysztof Bosak.
przerywałem panią, w ten artykuł do konstytucji, który pan redaktor przepi, prze, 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 tak, przeczytał, tam wpisane jest wszystko poza jedną rzeczą, ojcostwem.
Artykuł osiemnasty, przeczytałem. Mhm.
I faktycznie konsekwencja jest taka, że ojcowie nie są w Polsce chronieni. Ich prawa nie są respektowane.
A dobrze, ale wie pan co, jakby...
Sądy są w dużej mierze sfeminizowane, szczególnie rodzinne, i orzekają na niekorzyść, instytucje opieki są sfeminizowane i orzekają na niekorzyść mężczyzn.
Dobrze, ale panie, panie, panie marszałku, ja rozumiem, tylko, tylko ja, ja, ja rozumiem, wie pan co, jest bardzo dużo problemów w, w relacjach rodzinnych i w działalności sądów i trochę to odłóżmy na bok. Rozumiem, że, chwileczkę, panie, panie marszałku, rozumiem, że pan, panu na tym zależy, dlatego pan Pozwoliłem panu powiedzieć, ma pan pełne do tego prawo, ale jeśli pan pozwoli, dobrze, ale czy to znaczy, że w związku z tym, że w sądach rodzinnych są problemy z, do, z podejmowaniem decyzji, z dopuszczaniem ojców po rozwodach do widzeń z dziećmi, to czy państwo, koalicja ma się nie zajmować projektem, który
Nie odkładajmy tego na bok, bo odkładamy to na bok trzydzieści lat. To nie mi, to, to wielu ludziom krzywdzonym. Nie, nie, nie. Nie na tym problem polega.
Ma się zajmować.
obiecała wyborcom?
Ma się zajmować.
To problem polega na tym, że sądy podejmują decyzję, a następnie państwo nie egzekwuje prawa. I jest bezzębne, jest bezradne, jest bezprawie. A są oczywiście też sytuacje, są sytuacje podejmowania decyzji zupełnie błędnych.
Bezprawie.
Dlatego będziemy proponować projekt ustawy w tym zakresie.
Katarzyna Lubnauer.
Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie mityczne ułatwienia, to je należy zrobić bez kontekstu seksualności.
Na pewno.
Ja nie rozumiem, dlaczego to ma być...
Gdzie wy tą seksualność wszędzie widzicie?
To zna... Ale
Już, już mówię,
Tak, Jasiu.
w jakim sensie? Chwileczkę.
już mówię, już mówię.
Krzysztof Bosak mówi, gdzie widzi seksualność.
Ale już mówię, no w tym, że te całe przepisy są wzorowane w, na, na przepisach o rejestrowanych związkach w innych państwach. Jeżeli chcemy zrobić jakieś ułatwienie, to powinno być tak, że kolega może upoważnić kolegę, ciotka bratanicę, a nie o to chodzi, dziękuję, że pani to powiedziała.
Nie, bo to nie o to chodzi.
A więc ja postuluję, żeby każdy obywatel mógł upoważnić literalnie każdego obywatela i dowolną jego liczbę do dowolnych czynności prawnych, jakie chce z siebie scedować, i żeby mógł to zrobić w
Tak, ja mówię, jestem zwolennikiem związków partnerskich i czuję niedosyt. Bo tu się...
Dobrze, ale
trybie zwykłego,
To jest dopiero seksualność.
panie, panie, chwileczkę, chwileczkę, drodzy państwo.
zwykłego, zwykłego notarialnego,
To jest skrajna seksualność.
Dobrze, ale wiemy, panie, panie, panie marszałku, wie pan doskonale, że w tej chwili w kwestiach dotyczących na przykład dostępu do informacji medycznej można upoważnić każdego i nie trzeba do tego żadnej ustawy.
notarialnego zlecenia, umowy. Ale jest problem, co z osobą, która ulegnie wypadkowi, nie zrobiła tego wcześniej.
Tutaj to
No właśnie.
I to należy rozwiązać, ale nie w taki sposób, żeby się rejestrowały jakieś związki.
prawda, no, no to, tylko umówmy się, że te, te przepisy idą znacznie dalej niż tylko upoważnienie do informacji medycznej.
Chcecie tworzyć nową osobę prawną w ogóle bez potrzeby. A no właśnie, przywileje socjalne.
Katarzyna Lubnauer, Koalicja Obywatelska.
Przede wszystkim ja osobiście czuję pewien niedosyt, bo ja jestem zwolennikiem związków partnerskich, pewnych godnościowych rozwiązań.
Jest pani w tym rządzie, może pani walczyć, żeby ustawa była dalej idąca.
Ale to jest pewien kompromis. Idziemy na kompromis. Cieszę się, że za pracę, którą wykonały wspólnie pani minister Kotula i pani poseł, poseł, posłanka Pasławska, dlatego że doprowadziliśmy do czegoś, co rzeczywiście nie zadawala, no można powiedzieć, że nikogo, ale jednocześnie jest rozwiązaniem, która jest ustawą nieideologiczną, bo to tak naprawdę jest ustawa o e, prawach dotyczących szpitala, dotyczących podatków, dotyczących e, mieszkania, pełnomocnictw, pomocy, pomocy w trudnych sytuacjach życiowych tym ludziom. Ja przypomnę, że brak jakichkolwiek rozwiązań jest tylko w pięciu krajach Unii Europejskiej. To jest Bułgaria, Polska, Rumunia, Słowacja i Litwa. We wszystkich innych krajach jest jakieś rozwiązania, które pozwalają ludziom, którzy wspólnie żyją, na uregulowanie swojej sytuacji. I teraz ta, te rozwiązania pozostawiają pewien niedosyt, bo to jest notarialne, a nie, nie w Urzędzie Stanu Cywilnego, że mamy sytuację, w której to nie jest rozwiązanie mówiące nic o rodzinie i o dzieciach i rzeczywiście tego nic nie ma.
A pani jest za, zwolenniczką y, na przykład adopcji przez, przez pary jednopłciowe?
Ja jestem zwolennikiem związków partnerskich. Nie, nie jestem zwolenniczką, natomiast jestem zwolenniczkiem, zwolenniczką dużo dalej idących przepisów dotyczących na przykład tego, żeby to mogło być w Urzędzie Stanu Cywilnego, czyli żeby to był, mógł być rzeczywiście realny związek w znaczeniu prawa, e, prawa cywilnego. Natomiast to jest pewna, pewne rozwiązanie, które pozwala ludziom, to jest ustawa o bezpieczeństwie. To jest ustawa o tym, że ludzie, którzy razem się dorabiali i razem kupili mieszkanie na wspólny kredyt, mogą, mogą w przyszłości, jeżeli zawrą to w testamencie i będą mieli wspólnotę, bo oni muszą, musieliby w tej umowie zawrzeć dwa rozwiązania dotyczące wspólnoty i dotyczące, bo tego nie ma z automatu.
Wspólnota.
Tam nie ma z automatu wspólnoty, tam nie ma z automatu dziedziczenia, to musieliby jakby w tej umowie zawrzeć ten element, ale nie może już w pierwszej grupie podatkowej.
My mamy swobodę testowania. Każdy może w testamencie ustanowić, kogo chce, pani minister.
Tak, i masz kwestię zachowku również.
Czyli, czyli okaz- mamy sytuację nie tylko zachówku, ale mamy też sytuację opodatkowania w sytuacji, w której to jest ich wspólny dorobek wspólnego życia dotyczącego.
Inaczej to jest opodatkowane, inaczej testament decyduje o spadku.
Dokładnie. To jest kwestia, nie wiem, renty rodzinnej, to jest kwestia takich rzeczy, które oznaczają czyjeś bezpieczeństwo. W tym znaczeniu
Dobrze, a czy mają, mają Państwo jako rząd wariant B na wypadek, gdyby prezydent zawetował takie rozwiązanie? Czy to znaczy, że do końca kadencji już ta koalicja innego projektu, który zadowalałby prezydenta, nie przygotuje?
Idziemy na maksa teraz.
na razie, na razie mamy większość, wierzę, że mamy większość w parlamencie do tej ustawy.
No nie, ale macie, nie macie większości w Pałacu Prezydenckim.
No nie mamy. Natomiast to, że pan prezydent postanowił się zabawić w wetomat i wetuje jedno po drugim bez, bez uzasadnienia albo z uzasadnieniami nie mającymi nic wspólnego z daną ustawą.
Nie, tutaj Krzyż...
Zdecydowaną większość ustaw podpisuje, proszę to przyznać.
No tak, no to wie pan, można powiedzieć, <laughs> tak, mógł
To jest taka jego robota.
Wielokrotnie więcej.
zabić, mógł zabić, prawda?
A można, a
Nie no, działa,
Tylko podbił.
można,
Drodzy
wreszcie,
W
Państwo,
można z
wreszcie
związku z tym,
prezydentem konsultować.
ktoś działa w interesie wyborców.
Nie,
w związku z tym,
drodzy Państwo,
nie.
Zamiast złe prawo zatwierdzać
tak, oczywiście, na
Nie.
taśmowo.
przykład widzimy teraz te psy na
Prezydent się nie zna na tym, co
drodzy
łańcuchach
wetuje nawet.
Państwo, drodzy Państwo,
zimą, ponieważ
Prezydent się nie zna.
pani Katarzyna Lubnauer kończy, bo jeszcze mam jedną prośbę na koniec do Państwa.
w związku
No, sytuacja międzynarodowa nadal będzie pełna napięć i, i nieprzewidywalna. Unia Europejska, tak jak dotychczas, nie znajdzie e, żadnego sposobu na pokonanie swoich wewnętrznych sprzeczności i znalezienie jakiejś wspólnej strategii, czy to w kierunku Rosji, czy to w kierunku Chin, czy to w kierunku Stanów Zjednoczonych.
W kierunku Rosji?
No, Orban w kierunku Rosji.
I, i, i niestety w Polsce również będziemy odczuwać konsekwencje błędnych kierunków polityki unijnej, w szczególności polityki tak zwanej klimatycznej, niszczącej nasz przemysł, niszczącej naszą energetykę. Rząd nie znajdzie w sobie ani mądrości, ani siły, żeby pokonać te trudności, w związku z czym Polska stopniowo będzie niestety ulegać dezindustrializacji i utracie konkurencyjności w wyniku jednych z najwyższych na świecie cen energii. Będziemy mieć narastający problem z inwestycjami i z uciekaniem producentów przemysłowych poza Polskę do tańszych, do tańszych lokalizacji, tańszej konkurencji. No to no, nie,
Jest pan skrajnym pesymistą, a premier powiedział o repolonizacji przemysłu.
premier powiedział, dobrze pan to ujął, premier powiedział, natomiast w kręgach biznesowych jest głębokie rozczarowanie gadulstwem premiera, z którego później nic nie wynika. Na poziomie od jednego z dużych przedsiębiorców produkujących nowoczesną aparaturę w Polsce usłyszałem, że jest mu łatwiej wygrywać przetargi w Europie Zachodniej niż w Polsce, ponieważ w prawie zamówień publicznych ciągle kluczowym kryterium jest cena. Natomiast w Europie Zachodniej często jest jakość i polscy producenci technologiczni, którzy są w stanie konkurować na świecie jakością, nie są w stanie robić tego w Polsce przy rządowych zamówieniach.
Katarzyna... Kata...
Moja prognoza jest taka, że to się nie zmieni, ponieważ w rządzie nie ma żadnego ośrodka planowania polityki gospodarczej.
Katarzyna Lubnauer, Koalicja Obywatelska.
niewątpliwie to będzie rok wzrostu gospodarczego, trzy chyba cztery procent, coraz niższej inflacji, co spowoduje, że stabilniej się żyje Polakom, za to wzrostu płac, rekordowych wydatków na obronność, edukację, zdrowie, to jest bardzo ważne.
Rekordowego
Mam nadzieję, że to będzie też, mam nadzieję, że to byłby rok dobrego pokoju w Ukrainie, bo to ważne jest nie tylko dla Ukrainy, ale również dla bezpieczeństwa Polski. Ale przede wszystkim to będzie rok rozwoju. To będzie rok, który będzie bardzo wiele, pierwszy raz będzie wreszcie realnie wbita łopata pod Port Polska. Realnie będziemy mieli, realnie będziemy wydawać środki ostatnie z K P O, tutaj między innymi wielkie inwestycje cyfryzacyjne w edukację.
Dawne C P K. Mhm.
Przypomnę, że w sumie te inwestycje związane z cyfryzacją edukacji to jest około pięciu miliardów złotych. To są, to już sprzęt, który trafił już w grudniu do szkół, laptopy, a będzie trafiać.
A na świecie jak będzie, pani zdaniem, poza Ukrainą?
A jak będzie na świecie? No niestety obawiam się, że niespokojnie. To znaczy widać, że zarówno to, co zaczęliśmy, czyli koncert Mocarz, jak i również kwestie związane z tym, że no jakby Stany Zjednoczone postanowiły już przestać być szeryfem świata. I mam nadzieję, chciałabym, żeby był to spokojniejszy rok, ale obawiam się, że może to się nie ziścić. Natomiast dla Polski rok rozwoju.
Im dłużej trwała ta rozmowa, tym bardziej było jasne, że to nie jest zwykła różnica poglądów. Bosak konsekwentnie rozbrajał kolejne tezy, nie pozwalał uciec w ogólniki, nie dawał się wciągnąć w emocjonalne zagrywki. To była czysta demontażownia argumentów, bez podnoszenia głosu, bez teatralnych gestów. Lubnauer próbowała zmienić temat, dorzucić hasła, które zwykle działają jak bezpieczna kotwica w debatach. Tym razem nie zadziałało. Każda próba kończyła się kontrą, po której widać było irytację i bezradność. I właśnie to najbardziej uderzyło widzów, nie same słowa, ale fakt, że nie było odpowiedzi. Czy Bosak przesadził? Dla jednych był bezlitosny, dla innych w końcu ktoś nazwał rzeczy po imieniu. Jedno jest pewne, ta rozmowa nie przejdzie bez echa, bo pokazała, jak brutalnie może skończyć się starcie, gdy hasła trafiają na mur faktów. A teraz twoja kolej. Czy to była merytoryczna wygrana Bosaka, czy niepotrzebne upokorzenie? Napisz w komentarzu, po której jesteś stronie. Zostaw reakcję, jeśli materiał cię poruszył i zasubskrybuj kanał, bo takie starcia w polskiej polityce zdarzają się rzadko, ale kiedy już się pojawiają, warto je widzieć od początku do końca.